Cześć, witajcie. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Cedrus, która przekazała mi kosiarkę Cedrus model CEDKS 53S E. Za chwilkę powiem więcej o tej kosiarce, natomiast tutaj chciałbym podziękować firmie Cedrus za przekazanie kosiarki do testów, do recenzji. Firma Cedrus ma naprawdę ogrom sprzętu na swojej stronie, dlatego zachęcam do odwiedzenia strony firmy Cedrus, zapoznania się z całą ofertą i gamą urządzeń, jakie oferuje na swojej stronie. Będę chciał tą kosiarkę bardzo obiektywnie przedstawić, pokazać jej zalety, czy też elementy, na które zwróciłbym bardziej może uwagę. Od czego chciałbym zacząć? Może od tego, w jaki sposób kosiarka trafia do klienta. Jest to bardzo ważne, dlatego że często zdarza się, że urządzenia podczas transportu, niewłaściwego transportu, są uszkadzane, trafiają do nas połamane, mają połamane kółka, mają pogięte obudowy, brakuje elementów. I to już na samym wstępie troszeczkę psuje nam opinię, psuje nam humor i generalnie wiąże się z tym, że musimy się kontaktować ze sprzedawcą, zwracać towar lub wymieniać części. Tutaj, jak widzicie, paczka znajduje się na palecie. To jest bardzo dobre zabezpieczenie takiej przesyłki. Więc to już jest pierwszy plus. Dlaczego takie urządzenie? Często pytacie w komentarzach, jaką kosiarkę wybrać, co jest lepsze, którą ja bym wybrał. I to jest też taka odpowiedź na te wszystkie pytania z tego względu, że jest to urządzenie, które jest w przedziale cenowym do 2000. W tej chwili to urządzenie kosztuje na stronie Cedrus 1799 zł. Ja to pudełko sobie rozpakuję, wyciągnę tą kosiarkę. Przy okazji poruszymy sobie temat, jak to urządzenie poskładać, bo wiele osób kupuje kosiarkę i czasami mogą mieć problemy z tym, jak to urządzenie poskręcać. Myślę, przygotować do pierwszego rozruchu, bo to jest najważniejsze. To, jak zadbamy sobie na samym początku o nasz sprzęt, tak on się nam będzie odwdzięczał. I tak będzie też potem wyglądała jego żywotność. Co znajdziemy w środku? Pierwsze, co nam rzuca się w oczy, to jest duży, pojemny kosz na trawę o pojemności 65 litrów. No, sam kosz na razie na boczek. Mam w tej chwili troszeczkę tu ograniczone miejsce na składanie <laughs> tego wszystkiego, dlatego będzie ciasno.
Następnym elementem jest rączka, uchwyt, za który będziemy tą kosiarkę prowadzić. Spróbuję to delikatnie wyciągnąć. I jak to wygląda? O, ta część jest już przykręcona do naszej kosiarki, natomiast tą część musimy sobie dokręcić. Kosiarka, nie wspomniałem, jest z przyciskiem tutaj naszego rozrusznika, czyli jest z elektrycznym rozrusznikiem. To też dla wielu osób, zwłaszcza dla kobiet, które chciałyby troszeczkę komfortu przy rozruchu takiej kosiarki, chciałyby się też poruszać, pokosić trawę, to myślę, że jest to dobre rozwiązanie w kosiarkach i ułatwia rozruch. No nie każda kobieta będzie miała siłę szarpnąć na tyle mocno, żeby takie urządzenie uruchomić. Kosiarka już na palecie, udało mi się ją jakoś bezproblemowo wyciągnąć. Na co chciałem zwrócić jeszcze uwagę, to wewnątrz pudełka mamy oczywiście instrukcję, ładowarkę, zapasowe jakieś elementy. No i oczywiście potrzebne śrubki do montażu tej naszej rączki. Do montażu samej rączki, tego uchwytu, nie potrzebujemy żadnych narzędzi. W tej chwili ułożenie rączki tego naszego uchwytu jest w nienaturalnym poziomie z tego względu i zacząłem dlatego skręcać to w ten sposób, aby mieć tutaj możliwość doboru wysokości tego uchwytu w stosunku do mojego wzrostu, do tego jak mi jest wygodnie. Popatrzcie sami, że kosiarka wyposażona jest w możliwość regulacji tej rączki. Teraz tego za dobrze nie widać. Mamy tu możliwość do wyboru dwóch otworków w tej obudowie, w tej podstawie rączki. Tutaj są dwie dziurki. Możemy dobrać położenie tej rączki, czy chcemy wyżej, niżej, w zależności właśnie, tak jak mówię, od wzrostu naszego, od naszych preferencji. Blokujemy sobie w takiej pozycji, jak chcemy. O. Ja wolę mieć troszeczkę wyżej. Z drugiej strony mamy podkładkę, którą musimy założyć i tą nakrętkę.
Pamiętajcie o tym, aby nasz uchwyt, o ten uchwyt tutaj, był przymocowany naprawdę solidnie. Czyli dokręcamy wszystkie śrubki, nawet te, które były przykręcane przez producenta. Z tego względu, że w czasie eksploatacji, podnoszenia kosiarki, przy nawracaniu, przy podjeżdżaniu po jakieś tam przeszkody, pokonywaniu tych przeszkód, będziemy ciągle wywierać nacisk na tą rączkę, a to wszystko będzie prowadziło do też luzowania się pewnych elementów, które nie będą dokręcone. To z kolei będzie działało niekorzystnie na żywotność tych elementów. Będą się te elementy nam wyrabiać. Także tutaj ja wszystkie śrubki montażowe będę po kolei sprawdzał, jeśli chodzi o ten nasz uchwyt, i montował kolejne elementy. Analogicznie z drugiej strony też śrubka, podkładka i nakrętka. Skręcam sobie to solidnie i przechodzimy do kolejnego montażu takich elementów jak pojemnik na kubki. Następnie przejdę do podłączenia linek od napędu i od hamulca, bo w tym momencie są odpięte, tak jak widzimy tutaj są luźne. Jeszcze jedna ważna, może ważna, może mniej ważna rzecz, ale myślę, że możecie się nad tym zastanawiać. Jak przykręcić te motylki, w sensie tymi motylkami, tymi nakrętkami do wewnątrz czy na zewnątrz? Nie ma to większego znaczenia. Jak przykręcicie, tak będziecie mieli. I chodzi tu bardziej o to, aby te motylki nam tutaj, te nakrętki nie wadziły. Ja specjalnie celowo wkręciłem jedną tak, drugą tak. Z jednej strony być może niektórym osobom będzie wygodniej odkręcać tą nakrętkę z tej strony niż od wewnątrz, jeśli byśmy chcieli często rączkę składać i kosiarkę gdzieś tam powiedzmy w bagażniku przewozić, bo po złożeniu tych rączek naprawdę zajmuje mało miejsca i w każdym bagażniku, prawie każdym bagażniku się zmieści. Natomiast z drugiej strony mamy pewien dyskomfort w momencie, kiedy mamy tutaj mocowanie sznurka i nasz szarpak. Tak, żebyśmy linką nie zahaczali właśnie o tą nakrętkę, żebyśmy gdzieś ręką nie zahaczyli, nie otarli ręki, nie skaleczyli się. Więc generalnie w moim przypadku będzie to też tak skręcone. Także ja to sobie za chwilkę przełożę. To oczywiście, o czym nie powiedziałem, też idzie tutaj podkładeczka. Jak montujemy te linki? Najprostszym sposobem jest wypięcie rączki tutaj z naszej tej kierownicy, z tego uchwytu. Przeplatamy sobie tą zetką tutaj w ten sposób od środka i możemy Założyć. Tutaj tą klameczkę z powrotem wciskamy. Działa. Podobnie robimy z klameczką napędu. Dźwignię oczywiście z wyczuciem, żebyście sobie tego nie ugięli, ale wydaje mi się, że to jest najszybszy i najprzyjemniejszy sposób montażu. Działa. Producent przewiduje tutaj system montażowy linki na takich zatrzaskach i w to wpinamy nasze linki. Musimy pamiętać o tym, że jeśli kosiarkę przewozimy często, często składamy tą rączkę, to musimy bardzo uważać na linki. Linki nie mogą być załamane. Żadna z tych linek nie może być załamana, z tego względu, że pancerz w środku ma oplot taki stalowy. Jeśli ją sobie zegniemy, nie odkształcimy tego. Linka będzie załamana, co spowoduje pogorszenie pracy tej linki w tym pancerzu, czy też uszkodzenie tego pancerza, problem właśnie z przeciągnięciem tej linki w tym pancerzu, bo ona będzie załamana, będzie to utrudnione. No dobrze, mamy ten pojemniczek. Tu są przygotowane otwory montażowe, także nie trzeba nic tutaj specjalnie nawiercać nowego. Trzeba tylko po prostu trafić w dziurkę. Dobrze, myślę, że nabiera to wyglądu. Na co chciałbym zwrócić jeszcze uwagę. Podłączenie linki rozrusznika. Wciskamy hamulec i możemy naciągnąć sznurek. Zaplatamy i mamy założony. Kosiarkę mamy poskręcaną, gotową do, może jeszcze nie do uruchomienia, ale już jest kompletna, tak jak to powinno wyglądać. Jeszcze kwestia samego kosza na trawę. Z racji, że przychodzi on w tej formie, to należy go sobie troszeczkę uzbroić i już przygotować do pracy. W tym celu wyciągamy sobie tą dolną część tego kosza i tutaj specjalnymi takimi klipsami umocujemy go na obręczy tym pałąku tego kosza. Kosz jest przygotowany. Troszeczkę się musi nam odkształcić z racji tego, że był tak spakowany, to no, po pierwszym koszeniu się to wszystko wyprostuje. Elegancki napis Cedrus. Kosz wyposażony w wskaźnik napełnienia kosza. Ciekawe.
Montujemy. Zanim jednak chcielibyśmy pracować z koszem, musimy wyciągnąć sobie tutaj, o, wypinamy sobie, tu jest zatrzask, wypinamy sobie blokadę tego wylotu, czyli tego elementu, który ma nam służyć w momencie, kiedy chcemy trawę mielić, mulczować. Montaż kosza jest banalnie prosty. Proszę bardzo. O, tu mamy troszkę jakiegoś kleju. To się wyczyści. Ok. Elementy dodatkowe na razie na bok. Kosiarka jest poskręcana, co nie znaczy, że już od razu możemy nią działać. Należałoby wykonać przegląd zerowy, silnik zalać olejem, bo jest to najważniejsza czynność przed rozruchem, pierwszym rozruchem silnika. Silnik, o tym należy pamiętać, aby sobie od razu na dzień dobry, że tak powiem, nie uszkodzić takiego silnika. Natomiast przegląd zerowy, przygotowanie do pracy, uruchomienie będzie w następnym odcinku, na który serdecznie zapraszam. Tu też zachęcę do subskrypcji kanału, do wciśnięcia dzwoneczka, by właśnie ten materiał Wam nie uciekł. Dzisiaj jednak jeszcze chwilkę sobie o tej kosiarce porozmawiamy. Przede wszystkim o jej plusach. Duże koła łożyskowane. Przednie koło 20 cm średnicy, tylnie koło 28 cm średnicy. Mamy możliwość regulacji wysokości koszenia w zakresie od prawie 2,5 cm do 7,5 cm. Obudowa stalowa, szerokość, tak jak wspominałem, 53 cm, możliwością wyrzutu bocznego. Ta funkcja przyda się tym osobom, które chcą tylko skosić i wyrzucić trawę bez gromadzenia jej do kosza, czy też bez mulczowania. Mamy tutaj bardzo wygodny i szybki sposób montażu tego deflektora wyrzutu bocznego. Wiadomo, że kiedy zmierzamy do kosza, to wypinamy sobie ten deflektor, klapka jest na sprężynce, więc sama się nam zamyka, blokuje i nie ma potrzeby tu nic więcej robić. W momencie, kiedy chcemy wyrzucać na bok, wyjmujemy sobie kosz i umieszczamy ten czarny element, który Wam pokazywałem Jest to blokada wyrzutu do tyłu. W tym momencie możemy sobie tą trawę wyrzucać na bok. Oczywiście możemy zdemontować sobie kosz, chociaż nie polecam tego typu rozwiązania kosić bez kosza, jeśli nie będziemy mieli opuszczonej osłony tylnego wylotu lub też ta osłona nie będzie nam umożliwiała wyrzutu tej trawy do tyłu, tak żeby ona spadała nam zaraz za tym wylotem. Silnik 196 cm3, OHV, górnozaworowy, silniczek wyposażony w ssanie manualne, czyli mamy tutaj dźwignię, muszę się tutaj przenieść na drugą stronę. Tutaj mamy tryb ssania. Pochylamy tą, przesuwamy tą wajchę do przodu, silnik nam odpala, dajemy do tyłu w tryb pracy. Bardzo wygodnie i fajnie przemieszczają się te dźwigienki, bez jakiegoś większego problemu. Z drugiej strony mamy obroty silnika. Oczywiście są kosiarki wyposażone dodatkowo w regulację prędkości jazdy, która pozwala nam regulować prędkość tej jazdy w zakresie od 2,5 do 5 km na godzinę. A propos rozrusznika elektrycznego. Co w tej kosiarce mi się podoba i co też szukałem, to jest to, aby akumulator do kosiarki był uniwersalny. To znaczy, odkręcam sobie dwie śrubki, tam gdzie znajduje się nasz akumulator, czyli tutaj pod tą osłoną, i ja mam w miarę typowy uniwersalny akumulator. Mogę z tym akumulatorem pójść do sklepu motoryzacyjnego, poszukać, dopasować bądź co bądź z jakiegoś skuterka, innego urządzenia i podpiąć. Jeśli mamy coś na zasadzie wkładu jak do wkrętarki, gdzie na przykład niektórzy producenci tworzą swoje akumulatory, to musimy polegać tylko i wyłącznie na tym oryginalnym akumulatorze lub na jakimś tam zamienniku, o ile jest ten zamiennik dostępny. W dzisiejszym materiale, który miał na celu zaprezentowanie tej kosiarki, montaż niektórych elementów i moją obiektywną ocenę tego, co wyciągnąłem z tego pudełka, to myślę, że będzie tyle. Ja będę zbierał materiał na kolejny filmik, na przygotowanie właśnie odcinka a propos przeglądu zerowego, uruchomienia, zwrócenia uwagi na pewne elementy, które warto sobie już na samym początku sprawdzić i o nie zadbać. Jeszcze raz dziękuję firmie Cedrus i zachęcam Was, drodzy widzowie, do odwiedzenia strony firmy Cedrus. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia. Na razie. Hej, cześć.